Witam, Ewa Miedzińska. Jestem długoletnim pedagogiem i choreografem, czyli nauczycielem tańca. Zamiłowanie do tańca i do uczenia dzieci odziedziczyłam po mojej mamie, która stworzyła swój raj pracy z dziećmi, czyli Dziecięce Studium Baletowe Balerinka w 1962 roku. Ja wtedy jeszcze byłam uczennicą. Po śmierci mamy zdecydowałam się kontynuować to dzieło. W tej chwili pomaga też mi córka i tańczą już, uczą się tańczyć pomału moje wnuczki, więc robi się to takie przedsiębiorstwo z pokolenia na pokolenie. I może źle powiedziałam przedsiębiorstwo, bo ja nazywam to rękodziełem. To jest coś niepowtarzalnego, coś jedynego, coś, co jest charakterystyczne tylko akurat dla cech, jakie nosimy w sobie ze względu na więzy rodzinne. Czyli też upodobania do pewnej muzyki, upodobania do pewnego ruchu. To nie znaczy, że jesteśmy zakochani tylko i wyłącznie w muzyce klasycznej czy w tańcu klasycznym. Powiedziałabym wręcz coraz mniej podoba mi się taniec klasyczny, ponieważ wiem, co za nim stoi, jaka ciężka praca i powiedziałabym wręcz i kalectwo. Natomiast głównym zadaniem tutaj naszym jest rozmiłowanie dziecka w tańcu i właśnie rozmiłowanie potrzeby słuchania muzyki przeróżnej. Nie unikamy też utworów współczesnych, nawet i przebojów, bo po prostu rytm drzemie, dobry rytm drzemie w przeróżnych gatunkach muzycznych i pobudza dzieci do działania, więc nie skupiamy się tylko na jakichś, ktoś mógł powiedzieć, sputasach. Natomiast generalnie od baletu uciekamy, ponieważ jest to szkoła, w której uczymy małej klasyki, nie dużej, zostawiam to zawodowym szkołom baletowym. W związku z czym są półpozycje baletowe nóg, nie ćwiczymy tutaj do upadłego pełnej rozwartości. Ja nie przyjmuję dzieci poprzez jakąś tam selekcję, są to dziewczynki, które chcą chodzić, a prawda jest taka, że niewiele dzieci ma odpowiednią budowę do tego, żeby uprawiać taniec klasyczny.
Tego typu selekcja nie jest potrzebna przy różnych innych formach tanecznych, ale jeżeli chodzi o balet klasyczny, jest to niezbędne. I ubolewam nad tym, że miejsca, które proponują dzieciom naukę baletu, tego nie robią, bo to działa na szkodę rozwoju dziecka. Więc balet jest, ale powiedzmy sygnalnie, przeróżne formy tańca. Jestem również i specjalistą, i miłośnikiem wielkim polskiego folkloru, niebiesiadnego, folkloru, który po prostu niesie za sobą i przepiękne treści w przyśpiewkach, i przepiękne linie melodyczne właśnie w przeróżnych tańcach regionalnych i również narodowych. Więc na razie w tym roku mam dzieci troszkę za małe, żeby można było z nimi zatańczyć poloneza czy chociażby jakieś tańce kaszubskie. Ale to już kiedyś miałam taką możliwość, wtedy kiedy dzieci chodziły do lat 16 i po prostu musiałam, nie miałam, no musiałam po prostu im też pewne tańce z folkloru Polski przekazać, bo bardzo mi zależało, żeby oprócz tego, że są przepiękne tańce irlandzkie, czy jest flamenco, żeby po prostu wiedziały, że nasz skarb rodzimy wart jest zainteresowania. Natomiast jestem wielkim przeciwnikiem propagowania polskich tańców w przedszkolach, ponieważ to nie ma nic wspólnego z naprawdę pięknym tańcem. Dzieci nie rozumieją tego i robią na ogół te elementy, no robią wadliwie, ku zresztą ku wielkiemu zachwytowi otoczenia i to też w tym momencie no nie jest też wychowawcze. Oprócz tego elementy tańca jazzowego, elementy również hip-hopu, bo to moja córka też może wprowadzać. Także są to zajęcia bardzo różnorodne, a bazą, głównym przedmiotem, na który kładzie się największy nacisk, to jest genialna rytmika Jacques'a Dalcroze'a. To jest rytmika, hasło rytmika jest u nas dzisiaj bardzo modne, natomiast niewiele jest miejsc, gdzie ta prawdziwa rytmika jest uprawiana. Bo przygotowywanie dziecka na scenę to nie jest rytmika, to nie jest rytmika. Rytmika przede wszystkim koordynuje ciało, uczy słuchać muzyki, ćwiczyć w zgodzie z muzyką. To jest taka podstawa, która no, jest moim zdaniem niezbędna do uprawiania jakiegokolwiek tańca.